Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj zapraszam Was na konkurs. Czwarty już odcinek Ligi Typera. Dzisiaj czas na mecze reprezentacyjne eliminacji do Mistrzostw Świata. W dzisiejszym odcinku dla zwycięzcy e, nagrodą będą ponownie saszetki. E, saszetka z Ekstraklasy czternaście piętnaście, nowej FIFA, Euro dwa tysiące szesnaście, ale to nie wszystko, bo do wygrania będzie również saszetka z edycji Road to World Cup dwa tysiące czternaście. No, skoro są eliminacje teraz do Rosji, no to saszet, do wygrania będzie również saszetka z eliminacji do Brazylii. No i jest to dosyć fajny rarytas, bo przypomnę, że ta edycja w Polsce nie wyszła. Można było ją kupić tylko w sklepach internetowych, a tak nawiasem mówiąc, no to pewnie za jakieś pół roku w, w marcu wyjdzie Road to Rosja dwa tysiące osiemnaście, także już się nie mogę doczekać. Oczywiście ta saszetka jest fabrycznie zapieczętowana, podobnie jak również te, także fajna nagroda. E, a więc tak, żeby wziąć udział, e, trzeba po pierwsze dać łapkę w górę, po drugie suba, jeżeli ktoś tego nie zrobił, e, po trzecie w komentarzu podać swoje typy na cztery mecze, które dla Was wybrałem. I są to po kolei tak: mecze Włochy kontra Hiszpania, niesamowicie ciekawie zapowiadające się widowisko Włochy, Hiszpania, dwie potęgi europejskiego, można powiedzieć nawet światowego futbolu. Grupa G, czwartek dwudziesta czterdzieści pięć. Kolejny mecz Turcja kontra Ukraina, to jest grupa I, również ta sama godzina. Też myślę ciekawy mecz, trudno wskazać jednostronnie faworyta tego meczu. Trzeci mecz to jest Austria kontra Walia, grupa D, również czwartek dwudziesta czterdzieści pięć. Austria wiadomo David Alaba, Walia wiadomo Gareth Bale, też ciekawe starcie. No i moi drodzy, czas na czwarty mecz, Polska kontra Dania, grupa E. No i ten mecz odbędzie się w sobotę o dwudziestej czterdzieści pięć, a więc te trzy odbędą się w czwartek, natomiast ten ostatni Polska-Dania w sobotę. No i jak widzicie, ten mecz Polska-Dania jest hitem i punkty zdobyte przez Was w tym meczu będą liczyć się podwójnie. Zastanawiałem się, czy dać hit meczowi Włochy kontra Hiszpania, ale doszłem do wniosku, że Patriotycznie dla nas ważniejszym jest mecz Polska kontra Dania. Duńczycy to chyba nasz największy rywal w tej grupie. No, Polska jest faworytem tego meczu, nie oszukujmy się, ale Duńczycy nie jadą do Warszawy po to, żeby przegrywać. Będą chcieli zremisować, a kto wie, być może nawet wygrać, ale wszyscy wierzymy, że nasze orły dają, dadzą sobie z Duńczykami radę. Także moi drodzy, na każdy mecz podaję Ci dwa typy. Po pierwsze wynik meczu, po drugie strzelec bramki jeden. Też pamiętajcie o tym, że gol napastnika jeden punkt, pomocnika dwa, obrońcy trzy. Czas macie do czwartku do godziny dwudziestej czterdzieści pięć. Wtedy właśnie rozpoczną się pierwsze mecze. Wyniki podam w następnym odcinku Ligi Typera i następny odcinek będzie w niedzielę i też będą właśnie mecze eliminacyjne. No i pamiętajcie o lajku i subie. No i właśnie tak powinien mniej więcej wyglądać wasz, wasze typy w komentarzu. Dla przykładu mecz Włochy kontra Hiszpania, przykład jeden jeden Verratti i tak samo robicie dla tych trzech. Jeżeli chodzi o wyniki trzeciego odcinka, no to jak widzicie Brajches oraz Serwa kropka p l zdobyli po dziewięć punktów, ale Brajches, dobrze Wam znany, zdobył więcej punktów w, w meczu tym punktowanym podwójnie. Także to właśnie do Brajchesa poleci właśnie nagroda z trzeciego odcinka. Także się zgłoś do mnie na Facebooka. Też przy okazji zapraszam Was na kanał Brajchesa. Z tego co wiem, to zrobił sobie teraz przerwę, ale naprawdę fajne filmiki. Natomiast jeżeli chodzi o klasyfikację generalną po trzecim odcinku, to można powiedzieć nadal bez większych zmian jest status quo. Na pierwszym miejscu Michał Kieliszek nadal. Jak widzicie, tu się trochę wyrównało, ale to dopiero trzeci odcinek. Wszystkich odcinków będzie około piętnaście szesnaście, także tu się może jeszcze naprawdę wiele wydarzyć. Także zapraszam Was do brania udziału w tym odcinku. Typujecie cztery mecze. Saszetki czekają już na zwycięzcę. Zwycięzcę. Życzę Wam powodzenia. Cześć.